Dobry widzowie!
Dzień dobry.
To znowu my.
Dzień dobry.
Znowu. Oczywiście wita was Nixon, Cixon, Epicki, Herkut 1234 2137, Murzinek11 i Elo Podłoga Jamalo, tak jak wczoraj.
Tak.
Znaczy no, na ostatnim filmiku.
Pum, pum, pum. Kupsztyl.
Nie wiem, gdzie zrobić domek.
No to jakie macie na dzisiaj plany, moi współpodróżnicy? Nie wiem, jak to powiedzieć.
Zbudować
Nie wiem,
Lecę do Netheru.
bazę.
zbudować domek.
Lecę do Nigeru, bo potrzebuję do budowania domku. Potrzebuję coś z Nigeru.
Oczywiście, tak jak w poprzednim odcinku mówiłam, Nixon musi się pocić.
Nie.
Nie, w ogóle.
Dalej czekamy na jakichś widzów na serwerze. W sumie dziś, kiedy wy to oglądacie, to wleciał filmik z tego. O, pszczółka się na mnie zdenerwowała. Ups, nie ma pszczółki.
No.
Engi pściółka. Masz
Nawet
Nie, bo ja...
przejechane, bo się pściółka wkurzyła.
Ja szukam lawy, bo jestem inna. I szukam lawy pulki.
Tak.
Chyba będę się wkopywać do... Oła, ja zdechnę.
Lawy pulki. A co to jest lawy pulki?
No, w końcu mogę używać kamiennej siekiery, bo tamtą zużyłam.
Lawa pulki deknę.
Let's go.
Dobra, robię z dzisiaj w końcu.
Hello, Peter. Welcome to Fortnite. Holy crap! Donald Trump!
Ej, bo zapomniałam drewna. Ja drewna nie mam. No to fajnie.
Ale wam.
Dziś dostaję.
Ja żywu w derewnie znowu.
Pan skrzynku masz.
Znowu ten sam ten.
Ty, Nixon, no toż gdzieś w pobliżu była lawa, pamiętam z wczoraj. Nawet wiem gdzie.
Tak, to prawda.
Tylko...
No dobra, sobie biegnę dzisiaj.
To KASZTAN zaraz może przychodzić, ja przyjdę do ciebie, tylko ja biorę pochodnie. Pochodnie biorę? Nie wiem. Biorę drewno, bo mogę zdechnąć od bazy.
A teraz Murzyn jest czerwoną kropką.
Bo byłem czerwoną kropką też wcześniej.
Nie, ty nie byłeś Maxem Verstappenem.
Był.
No chyba, że u ciebie.
Byłem.
A Elo Jamalo jest teraz zielony, no to Nikola jest niebieską, dobra.
Co teraz?
A ja zawsze byłam.
Zmieniłeś to.
Nie.
No.
Nie mogło się zmienić kolory.
Nigdy nie mów zawsze. Chyba tak to było.
Nigdy nie mów nic.
Ale nie mogło się zmienić kolory.
Nigdy nie mów zawsze.
Kasztanku.
Nowa wersja.
Aha.
Bo
Właśnie, my wprowadzamy nową wersję.
Miedziany Jamal.
Bardzo.
Nowy nickname, kurde.
Miedziana siekiera.
Wiesz, kasztanku, powiesz mi, pokaż mi lewopulkę. Pokaż mi, pokaż mi.
Kupie.
Chcesz lafę, to chodź za mną.
Lecem. Żebym tylko nie.
wiesz, zgrybuj szybciej, śmieciu.
Kasztany.
Back to work, fucking nigga.
Cześć, kasztany.
Witam.
Miedziany murzinek 1-1. O tak. Dzisiaj będzie raczej content zbudowania domku.
I z pocenia się Nixona.
Tak, zobaczycie
No oczywiście, no ale to już jest normalne.
mnie w fortecy. W ogóle jak znajdę.
Ja nie.
O! To nie jest lawapulka.
<clears throat> Proszę bardzo, doprowadziłam cię do tego, do czego nie chciałaś. O, węgiel, przyda się.
To nie jest lawapulka.
Mogę zrobić miedziane kraty.
Ja.
Wow!
Kubka. Ja nie mogę.
Jakim cudem ja siekierą chciałam wykopać węgiel?
Jak miedziane kraty. Tak.
Dobra, teraz trzeba jeszcze jakiegoś lasku sobie poszukać dębowy.
Ja nie wiem. Dobra w tego Minecrafta, że nie wiem. Zaraz bym upadła, bym poszła goodbye z... Bla, bla, bla.
O!
Tak.
No to nieźle.
No. Ja jedzenia nie mam w ogóle.
To niezła balerina cappuccino.
Nie wiem, miałam jedzenie, ale coś się stanęło z jedzeniem, że zniknęło mi. Miki.
Dobra, jestem miedziany.
Ojoj!
Jakiś czarny ukradł ci.
Miki, patrzę. Najbardziej mi chodzi o ciebie, bo ja ostatnio jak mnie robiłam goodbye, to straciłam przez ciebie pół rzeczy moich.
Dlatego
Opening jest ważniejszy niż pół rzeczy twoich.
Ty jesteś.
Widzowie, czy wy to widzicie? Znowu zdobywamy ten sam szczyt, z którego przed chwilą spadłam. Zdobywanie szczytów to moje hobby chyba w Minecrafcie. W Minecrafcie. Minecraft. A.
Jak to make-up?
Minecraft.
Oj, ja wiem, pory mamy.
Te dzieci dalej myślą, że to kostka brukowa Minecraft.
No, kostka brukowa mnie zrobi.
Idę do jaskini.
Ja idę chyba na jakąś wyprawę po... Nie wiem po co.
Dobra, ja zanim będę robić jakiś dom albo coś, to ja chyba pójdę poszukać jaskini.
O, zielony ogórek. Znowu będziesz, Iza, musiała dodać do wspomnianych osób w filmie Paliona.
O, tu coś jest.
Iza, bo powiedziałam Palion znowu, musisz znowu dodać Paliona do osób wspomnianych w filmie.
Co?
No normalnie pod YouTube'em wyświetla się osoby wspomniane w filmie Palion.
Tak.
Na serio?
Bo ja nie wiem, bo ja nie ja mnie najbardziej się rozbawiło tam, gdzie jest czerwony, tam gdzie się wydziera mnie, bo jak poszła, robiłam goodbye.
No. Nie, najlepszy był moment, jak ty zdechłaś od golema.
<laughs> Co to?
Albo jak mówiłem, że mam fajny
Nie,
Jakie ty dźwięki wtedy wydawałaś, to ja nie wiem.
kontakt z panem policjantem.
Co to było?
Jeszcze i do profesjonalnego fowa wtedy zrobiła. Więc widzicie, widzowie, tamten filmik miał wiele śmiesznych momentów, więc obejrzyjcie sobie.
ja nie wiem, ja nie wiem, ja zawsze dobrze, ja zawsze się tak speedrunuję, że nigdy się nie wywalam od golema, a teraz się wywaliłam, nie wiem dlaczego.
Bo jesteś kupia.
O, postawiłeś blok koło siebie.
Dobra, czekaj, co powiedziałeś, bo Nixon Cixon przyjdzie po ciebie. Żartuję, nie nazywajcie mnie tak.
Nie!
To nie są żarty, to nie są żarty.
Jak tak sama na siebie powiedziałaś, to mamy cię tak nie nazywać. Ok.
To
Kurde.
O, czarny przyszedł.
był żart. To jest.
Właśnie widzowie widzicie, jak mi się pięknie nie udaje parkour. O, udał mi się.
Ja nie wiem, ja
Dobra,
Ja jestem mistrzem
oddaliłam się.
kurde, co to za jaskinia?
waterbucketa.
To nie można nazwać tego jaskinią.
Co to za płaskostopie jaskinia?
Nie ma na to.
O, więcej miedzi.
To jaskinia nie jest jaskinią i jaskinie nie są jaskiniami. I jaskinie nie są jaskiniami.
O, wczuwałam sobie miedzianego ziutka.
Dosłownie, to po prostu jakieś dziury.
Jak się kraftowało miedzianego ziutka? Nie pamiętam.
No bloki dynia.
Ja też robiłam biedna owca. Biedna.
Skąd my mamy dynię wyszrafnąć?
O, znowu się robi ciemno.
No jest koło nas dynia jakaś. Poszukaj.
Robi się czarno. Oj.
Oto zbierz, Jamal.
Nie mogę zebrać, bo ja jestem na podróży teraz.
Musiałam. O!
A gdzie jest mniej więcej?
Tam nie wiem, nie wiem jak mam ci to wytłumaczyć.
Aha.
Na tej górce niewiśniowej.
Dobra, na pagórku, gdzie jest opening,
Nie wiśniowej?
No,
zrobię
To czemu jest niewiśniowa?
jest wiśniowa, niewiśniowa.
sobie gdzieś tutaj w pobliżu dom.
Kevin, nie Kevin.
I tyle.
Nie Kevin? Reference?
O, ja będę musiał się wrócić.
Sztabka miedzi,
Nienawidzę.
Się boję nie
sztabka miedzi, sztabka miedzi.
Dobra.
Wow!
Uświadomiłem sobie, jak ja nienawidzę gór.
małych hoglinów?
O, no mało wchodzi też. O, dobra już. A już mam dynię.
Już ty, Jamal, uwielbiasz małe hogliny.
O kurde, ale wy daleko poszliście.
Ja ci przyprowadzę z netheru mojego hoglina jako zwierzaczka.
Kasztanko, zrobię ci żelazną zbroję, mam żelazo.
Dziękuję. Nienawidzę cię.
Ała, naziałam się na szpikulca.
Co mi zrobisz żelaznego?
Our time is through. 'Cause I know that we.
O kurde!
Miecz.
Ups, spadłam.
Co stało?
Palion znowu ci wybuchł?
Dobra.
Wow! Ej, ma ktoś wiaderko wody? O, patrz.
Ktoś mnie goni?
Daj mi wiadomo, daj mi wiadomo.
Nie.
O.
O siema, miedziany ziutek.
Patrz, słuchaj.
O, mojego zdzisła.
Jamala pewnie. O nie!
Mój Zdzisław.
Szkieleton!
Wow, znalazłeś drzwi w skrzynce. Nie no, fajnie, fajne drzwi, powiem ci.
O!
Fajne drzwi.
No ty potrzyma bardzo fajne drewniane drzwi.
Złoty, 3, złoty.
Dobra, cześć. Wezmę sobie tą miedź. O, ruda miedzi. Tutaj.
Czyli ja myślałam, że Iza dała tego paliona wspomnianego w utworze, a to kurde sam palion się dał.
Ja nawet się nie zgapiłam, że coś takiego się spętegło.
Grzeczny palion.
No, normalnie jest pod filmikiem w osoby wspomnianej w utworze palion.
Zostawcie lajka, jeśli się zgadzacie, że to jest cześć.
O kurde! Prawie dedłam.
Cicho tam bądź Jamal. Nie namawiaj biednych dzieci na subskrybery. Tam nie robią
Minus 19.
Na lajka nam mówię.
subskrybera.
Jesteś głuchy?
O, redstone.
Ale te miedziane... Ej, miedziane rzeczy nie są takie złe.
Tam kurde.
Diamond!
Diamond.
Oraz pamiętajcie, żeby nie karmić ludźmi.
Przepraszam, Nixon. Był misklik, że cię uderzyłem. No nie ma, tylko jeden diamond? Co to ma być?
No jeden diament. A wezmę na
Dobra,
Nixon, gdzie
łopatę sobie.
łopata będzie.
ty znalazłaś tą jaskinię? Jestem
Łopata będzie.
To ja znalazłem.
zainteresowana jaskinią.
Bardzo głęboka
Wiesz co, to nie
O kurde!
jaskinia.mp3.
Jest żelazo.
Żelazo, żelazo, żelazo.
O, palion terrorysta.
Żelazo, żelazo, żelazo.
Jamal, przypominam, że my jesteśmy family friendly.
To jest wrogów terrorystą.
Muszę sobie
Nie
Dobra, zaraz.
jakiegoś...
wiem, tak szczerze.
Zaraz powiem brzydkie słówka.
Muszę sobie jakiegoś...
Kupa.
Straciłam drewno.
Nie mów jakiegoś Nie, palion, nie wybuchaj!
Dobra, to nic.
Palion się wysadził. O. O,
To co
Przy
mam dużo
mówić?
okazji...
drinkstone'ów. Kogo by...
Jest.
Jak coś widzowie...
Mówię terrorysta.
Żelazo, żelazo, żelazo.
Oh no. Oh no.
Au, o mam. Thank you. Au. A masz jedzenie?
O.
To ta, Maxa...
Mam cztery, mogę ci dać dwa.
O, Max Verstappen. To wy jesteście gdzieś tam.
Ci dać dwa. Jestem tutaj.
A
Dobra.
To ja...
ten jest gdzieś tam.
Przeżyję. Jamal Pola gdzieś daleko.
Gdzie mleko rozlewa się w korytarz.
Słuchaj, fajne jest.
Ja spadam tak długo?
Cześć, to się miałem na drugą stronę pójść, przepalić to sobie wszystko. No trudno. A czej, bo ja w wiosce zostawiłam crafting.
No.
Nie mam dużej ilości kamienia. Niestety trzeba się wracać, kurde. Ło.
Czemu tu szkieletów nigdzie nie ma?
Ło, to głębokie dziursko. To nie było dobre jakieś. Mam dużo żelaza.
Masz żelazo?
Mhm.
Ziela.
Żelazo, żelazo, żelazo.
Więc dam trochę, bo mi tylko będzie potrzebne.
Dobra.
Ja zaraz cały czas będę powtarzać o tym żelazie i tyle.
O, jaki głęboki rów! Nixon, tu będą diamenty. Na stop. O, blia! Dobra, skok życia!
Czy do mnie?
O, kurde.
Co ty do mnie gadasz?
Żyję! Żyję!
Okej, to żyj.
Żyję, Nixon. Chyba dobrze, jak żyję.
Chyba.
No ja nie wiem.
Diamenty! Ej, nie wiem, czy można miedzianym diamenty wykopać, więc chodź tu, Nixon, w razie czego.
Nie można raczej.
W miarę szybko
Raczej.
Czekaj, bo...
O, misia!
się kopią. Albo dobra, poświęcę jednego diamenta.
Fajne by to było, jakby Mikołaj się nabrał na ten...
Czego nie mogę postawić?
Diamenty!
No co?
Możesz, nie oszukuj.
<clears throat>
O!
Ale tu ciorno. O nie! Wardęga!
Czego Wardęga?
Tylko nie on. A tu nie ma diamentów.
Czemu nie?
Nie idzie. No to Wardęga.
Fajny ward.
Minus na 50.
Postaw tu gdzieś pochodnie. Nie, dobra, tu jednak nie ma.
Pamiętam, jak z takim obchodzonym koleżką do Wardęgi poszłem.
Pobijemy Wardęgę.
Dobra, w końcu się wdrapałam na górę. That was close.
I miałam paczkę sobie, ja chciałam, żeby moje miecz wyglądał jak jedzenie.
Górę.
Dobra, to na razie sobie tak
Chciałam sobie postawić taki fajny noc.
Chodź, Nixon.
zrobię.
Tutaj, tu.
Idę.
Zdzisław będzie mega.
Chodź, Nixon, do mnie.
Siema, ziutek.
Tu będą pewnie dalej ten cave.
Idę, cześć.
No chodź do mnie.
O.
No jestem przecież.
Au. Wyrzuciło mnie, no tylko nie to.
O. No i nadal trzyma te drzwi. Mieszka na krańcu.
No widzisz, podobają mu się chyba te drewniane drzwi.
Ja kopię diaksy.
Drzwi?
O, zobacz.
Kopię diaksy.
Zobacz.
Masz diaksy?
Mega. O nie.
Kopiemy diaksy.
O, tylko tego jeszcze brakowało.
Tak, to ile?
Mówiłem, że tam będą diaksy. Mówiłem. Ej, Nixon, gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
O, tam jest Nixon.
O, siema piesek.
Ale tu nie ma nic. Nie mam, czekaj, ja ustawię, muszę sobie...
Chodź, Nixon, tam dalej jest ciąg dalszy jaskini. Ale my, Nixon, będziemy kopać diaksy.
Czekaj, idę.
A muszę na pewno się upewnić, że
Ja...
Stawiaj tu gdzieś.
Czekaj, Miki, chodź.
Co? Ja tu nie, ja to się ledwie widzę, o.
Kurde.
Czyj to telefon nawinął? O, diamenty, o, lapis lazuli.
Telefon.
<laughs> Słyszałem też coś oprócz telefonu, ale dobra. Skipnijmy to. Daj, Nixon, trochę pochodni. Ale na tej wersji łatwo diaksy znaleźć.
Nixon, chodź tu do mnie, rzuć mi pochodnie.
Ja ci
Nie!
Ale ja już nie mam. Jedzonka zresztą też, no ale bez jedzonka przeżyję.
No jak nie masz? Rzuciłam ci 17 pochodni.
11! A ja odkrywałem ciasne zakątki jaskini.
Nie na miedzi.
Co masz?
O, rzeczywiście. Nie widziałem, już przysięgam.
Parę, parę.
To podnieś mi te pochodnie.
Zostaw drzwi.
O, idziemy dalej. Eksplorować Sigma Minecraft.
O właśnie, to była lawa pulka, zapomniałem.
O, jeszcze głębsza dziura. O nie, Warden! Tylko nie on.
Lawa pulka!
Dobrze, spokojnie, nie są to tylko lawa pulka. Myślałam, że to diamenty, a to tylko Wardenga. Swoje rzeczy. Tu ma.
Zepsułam.
Ale tu jest wardengowo.
Dobra.
Ło! Prawie do lawy wpadłem. Dlatego dzieciaczki, patrzcie pod nogi. Ło!
No, widzowie, tak jak teraz widzicie, ja cały czas muszę przypalać te sztabki, a wy się teraz słuchaliście w piękną rozmowę pomiędzy Murzynem i Nixonem.
Nie wolno tak. Nie bij mnie proszę, bo ja już mam pół HP. No ja muszę jakiegoś jedzonka. Co ty, Nixon, robisz?
Czekaj, bo ja tutaj muszę zrobić coś.
Ty portal robisz?
Bo przez ciebie prawie już zdechłem.
Po co ci portal? Speedrunnerze walony. No i Nixon się pali. Nixon, nie pal się.
W końcu jeszcze dwie sztabki tylko i wszystko będzie git zrobione.
Mam dużo lapisu, znaczy mam 3 lapisu dla żuli, więc w sumie niedużo.
No to zdecyduj się w końcu.
Jest to takie fajne, popuzionowe, yo!
Czy dużo, czy nie?
O, stać mnie na diamentowy kilof.
Coś się robi tak. O, tu jest crafting.
Let's go!
Ty, Jamal, jak zrobiłeś sobie tego?
Gówniaczka.
O, zioła?
No.
Daj blok miedzi.
Nixon, co ty planujesz?
Ogasić to na razie przez chwilę, bo przez
Znaczy w sumie nie. Zrób go lepiej w bazie. W bazie.
Kopiemy obsydian?
Czekaj, dam ci dynię. I tak
Nixon, ja kopiałem obsydian pod murzynem.
na blok miedzi dajesz dynię.
Taki niziołek.
Jaki?
Nixon, ty speedrunnerze, czemu ty robisz portal do Netheru już?
Nie wiem, tak szczerze nie wiem.
Siema, to znowu ja wróciłem po roku w roczniku.
Nie po cięciu challenge.
Byłem w gułagu.
Kurde, co tu tyle kwiatów?
Bryłka mi jeździ. No nie.
Już padło do lawy.
Dobra, znowu się włóczę tylko, trzeba jakoś zacząć coś ten tegać.
Naszej dorom.
K.
O, czemu tu jest miedziana skrzynka?
Bo ja tu postawiłam ją. Wow, spiczasty naciek.
A bo ty tu będziesz się budować.
I chopper.
Gdzie ten ziutek w ogóle jest?
Gdzie ty?
Jamal go uderzył chyba.
No, u mnie go nie ma. Nie, to był mój, bo nie wiem, co trzymał.
O, żelazo.
Nie wiem, co trzymał, ale to był mój.
Ła!
Ja mojego uderzyłem, bo ja rozpoznałem.
A.
A kwiatka trzymał.
O dobra.
No, widzowie, właśnie powróciliśmy po długiej przerwie. Znaczy się, u was to była tylko chwilka, ale no, ja tutaj widziałam trochę dużo tego, więc no.
To prawda, tak było nie z myślą.
Zgubię, nie wiem, ja miałam taki stąd w Netherze, że nie wiem. To było ze szpalem.
O właśnie, Nixon w ogóle była w Netherze, bo musi się pocić.
Nie. Jeżeli byłam na ile
Ale już wróciła, bo...
taki no, chyba zrozumieliście.
Przepraszam, łowieczko.
Kuźwa. Jak to można być?
Nie dzwoń do baleriny cappuccino o 3:00 w nocy. O mój mieczyk. Boże, i mam drewnianą nogę! Ale jestem piratem, gangsterem! Czemu Nikoli nie ma na serwerze?
Bo tak.
A może bo nie? No i co wtedy?
A może i tak?
A może i nie?
Nie lubię jeść kupy.
Może tak?
Mówię, zostało nam pół łapki do przebicia Mr. Beasta.
No,
Znaczy pół subskrypcji. Więc pan bestia w strachu. Jak coś, na kanale jest podane kontaktowanie się do nas, znaczy chyba w komentarzu albo w opisie.
w opisie.
No to kontaktujcie się do nas.
Bo jeszcze nie mogę przypinać komentarzy, więc no.
Ja wam wyślę zaproszenie. Ja wam wyślę... No tak, jak coś, piszcie do Murzinka, ja wam wyślę zaproszenie na serwer, zrobicie początkową ankietę, najłatwiejszą.
Ja robię przerwę.
A potem już będziecie mogli grać, więc no, zaawansowane.
Specjalnie aż sobie, kurde, zrobię, a... Ja PDD jednej sztabki mi brakuje.
Mówiłem, że każdy mówi Japi Didi Jamal, a ty tylko nie mówisz Japi Didi.
Ja PDD jest gówniane.
Sam jesteś gówniany, tak szczerze.
O!
Nie gada używać PDD in Big 25.
Ja PDD.
Japi Didi.
I want you to show me your fantasy. No past and no future, that's what I need. The groove takes it over, we'll wait and see. Even I might blank out you and me. I thought that dream could light away. Take me higher, take me away. Whoa, oh, be my savior, take me away. Take me away. Deep and talk once more, you're hosting a magic show I cannot escape. There's nothing else left for me to do. Going to the other side, other side. I don't wanna be alone tonight. Oh, leave me with your all the time. There's no one else left for me to lose. Heading to the other side, other side. You take me higher, take me away. Whoa, just be my savior, take me away. Sing it with me, everyone. I don't wanna be alone tonight. Oh, bring me to the other side. There's no one else left for me to lose. Going to the other side, other side. I don't wanna be alone tonight. I'll bring you to my best disguise. 'Cause you don't need to know the truth. Let me wait forever in your light.
I ktoś do mnie dzwoni właśnie.
O, zapewne pan Bestia.
O ja wiśnie pana.
Właśnie, może nie, pan Bestia by do Nikoli nie zło.
No tak. Źle powiedziałam.
Dzwonię, że zaraz
Ale pięknie układacie kamień.
Myślałam, że będę musiała szybko.
Panie, Boże, matę,
<laughs> Nie no, będę...
Nie.
<laughs> Nie chcę się odbierać. Nawet wiem, kto to dzwoni. I po co?
Dzień, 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 dzień.
Dzwoni papuga.
Papuga znowu dzwoni.
Zagrać for second.
Dzwoni papuga! Ej!
O! Jak boli.
Dlatego ata.
Dzwonią, bo zaraz umrę znając życie. Nie!
O co nie?
Widziałam.
Creeper!
Jeśli chcecie, widzowie, to zrobimy event, gdzie będzie bitwa Jamal versus Nikola.
Otwórz sobie.
Bardzo będzie ciekawy event.
Czemu? Czemu ja?
Nie, bo nikt to mnie wyzywa.
To,
Crafting.
Nie wyzywam cię, głupi debilu.
ciekawe czemu Nikola.
No widzicie.
Ej, crafting zgubiłam.
Nie mam pojęcia, czemu Nikola.
Ja tak samo nie wiem, ja tak samo nie wiem.
Trzeba jak na Sejmie robić. Wyzywacie się, to znaczy, że musicie się bić.
No kuźwa! Crafting zgubiłam.
Objection, objection, objection.
A ciekawe, czemu nie było osoby wspomniane w filmie G-Play.
Dobra, gdzie jest Jamal?
Mówiliśmy o G-Playu.
Gdzie jest Jamal? Gdzie jest Jamal?
No mnie nie ma.
A co cię to interesuje?
Where is Jamal?
Widzicie? No już nie ma. Przez Nixona nie ma, bo mi wyzwał po prostu. Głupi Nixon.
Jamal ginie.
Nie ma ogórka? Chyba nie.
Dobra, zaraz sprzedam twoje dane.
Jak będą widzowie, to ja będę się starał robić jakieś eventy, widzowie, więc no.
Będziemy dawać watermelony.
Czego Jamal jest w kopalni?
O, watermelony.
No to tylko OG gracze wiedzą.
Jamal, zabij się. Dobra. Ja zabiję Jamala, kiedy Jamal wróci.
Nagle zniknął.
Dobra. Nie, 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 nie. Nie wybuchaj obok mojego domu.
Nie wybuchaj tego.
Nie wybuchaj tego creeper. O kurde, afroamerykańscy wieśniacy do mnie przyszli pomocy.
To wiedzieć.
Chcę ich pobić.
Jamal, myślisz, że ja nie wiem, gdzie jesteś? Wiem, gdzie jesteś, tylko shiftujesz.
I know where you live.
No bo chcesz mnie zabić, to... Nie, to mówimy, hej Nixon, zabij mnie, tutaj jestem.
<laughs> Kurde.
Tak.
Zabiłem.
Naprawdę będzie po tobie.
Słyszycie, widzowie? Nie bądźcie jak Nikola. Groźby nie są dobre.
Nixon teraz mogę wezwać policję, bo Nixon mnie wyzywa. Nie wyzywam twoje, głupi debilu. No widzicie? No to jest nie fair, bo ty masz lepsze rzeczy o wiele.
Ja bym jej bana dał.
Już. No idź, Nixon, to miał być spokojny odcinek, a ty już mnie zabijasz.
Dobra.
No co to ma być?
Wreszcie się zemściłam. Wreszcie. No nie!
Nixon?
<laughs>
Ej!
<laughs>
Debile, co?
Nie, nie mogę.
Trochę.
<laughs> Trochę.
Dobrze, wszyscy? No to tak. No niestety musimy się już żegnać z wami, więc no. I dalej przypominam, że jeżeli chcecie zagrać z nami na serwie, to kontakt znowu zostawię w opisie.
Kwiatek.
A tak to na dzisiaj to tyle.
Zapomniałem, że serwer.
Nara.